Cześć, cześć, tu Ewa Kreatywnie. Mam dzisiaj znowu dla Was karteczki na każdą okazję, takie okolicznościowe, jak to się mówi. Mam nadzieję, że któraś Wam się spodoba. Mam nadzieję, że też coś tworzycie. Ja ostatnio oprócz albumiku z kolekcji Forever Young, którym jest już na kanale jakiś czas, to robię właśnie tylko kartki. No jakoś tak jest, że ten czas, nie wiem, leci za szybko. Okej, czego używałam? Używałam baz zrobionych przez siebie z papieru, z bloku technicznego o gramaturze 250. Bardzo lubię, jest taka nie za twarda ta baza, a już jest na tyle sztywna, że kartka fajnie się prezentuje, nie jest taka powyginana, wiecie. Karteczek mam tu kilka. Właśnie tutaj mam na białej bazie i jedna jest na kraftowej bazie zakrzona, akurat kraftowa baza 13 na 13. I może od tej karteczki zaczniemy. Zrobiłam sobie tutaj główny element, to wypychanka zakrzona z takim misiakiem. To akurat dostałam. Gwiazdeczki to też gdzieś miałam z jakiejś paczuszki wymiankowej. Dałam stempelki, bo mi było troszkę łyso. To są stempelki z Zakrzona. I napis dla Ciebie z napisów z piątku 13. Bardzo fajne. Takie nie za duże, ale nie za małe. Polowałam na stemple z Agaterii, ale zawsze, zawsze, zawsze jakoś tak odkładałam ten zakup. Trafiły się te, no jestem z nich zadowolona, chociaż na Agaterię pewnie jeszcze się może skuszę. Z Agaterii są troszkę większe te napisy. No ale te też mam, też fajnie się odbijają. No, to na razie <laughs> te mam. Także tak, kraftowa baza, czarny brystol, potem tutaj taki mamy piaskowy papier kraftowy, cienki, a tutaj na kraftowym papierze odbijam stempelek, żeby pasował do bazy. Troszkę wosku złotego z Pentartu. No i tyle. Bardzo skromniutka, bardzo, bardzo taka, myślę, też urocza, mimo wszystko karteczka, ten misiaczek.
Jest słodki, <laughs> nie uważacie? No, to tak. Kolejne kartki są już kolorowe, radosne, jak lato i wiosna i lato, tak. Pierwsza kartka troszkę bardziej przestrzenna, ze względu na te kwiatuszki tu piankowe. Tu jest różyczka robiona przeze mnie. Tu jest jeszcze takie serduszko z i kropki tekturkowe, serwetka z wymianki i paski papierów, które też z poprzednich jakichś tam prac miałam i chciałam je też wykorzystać. Podobają mi się właśnie, podoba mi się łączenie różnych papierów na bazach kartek czy w albumach. Tutaj dałam jeszcze pół perełki, napis i to napis jest podklejony i tutaj podniesiony, tak jak ta serwetka. Tu są jeszcze dwa kwiatki. Te kwiatuszki są bodajże z Empiku, z takich gotowych elementów. Bardzo mi się w sumie podoba. Myślę, że fajna. Dobrze, wybaczcie, że troszeczkę tak wolno mi to idzie, ale no wstaję rano do pracy i <laughs> jestem w zasadzie codziennie niewyspana. Tutaj mamy karteczkę, która naprawdę mega mi się podoba. Ze względu na kolorystykę, na ten element, który jest podklejony na różowym Bristolu i podoba mi się ta wstążeczka, która jest zamykaniem tej kartki. To podpatrzyłam u Kasi z kanału Moonlabi. Pozdrawiam Cię, Kasiu. Ona robi takie karteczki dosyć często właśnie wiązane na wstążeczkę. Myślę, że to tak fajnie wygląda, fajnie się prezentuje. Jest dodatkową dekoracją taka kokardka ze wstążki. A kartka prezentuje się tak jak widzicie, są półperełki, koroneczka, tu koronką, dziurkaczem brzegowym wycięty paseczek wykończony, to jest Bristol różowy. Tutaj właśnie jest element z Mintay by Karola Forever Young, mały bloczek, te tagusie. Napis wszystkiego najlepszego podkleiłam i podniosłam tutaj na piankach. Rozetka, serwetka i dwa paski papieru. Ten jest z Empiku, ten jest z Actiona. Także tak, to jest jakaś wiosenna kolekcja z tamtego roku bodajże. Myślę, że nawet fajnie to wygląda. Będę patrzeć, czy nie wyjeżdżam z kadru, Boże.
I właśnie ta wstążeczka fajnie się tu prezentuje, jak jest właśnie zawiązana taka kokardka. Zrobiłam tylko jedną raptem wiązaną kartkę, ale pewnie może jeszcze kiedyś zrobię ponownie. Z tyłu oklejona, taki bladoróżowy brystol. Kolejna karteczka, też łączone papiery, wykorzystane skrapki, takie listeczki, bardzo fajny kolor. Tu mamy znowu taki taguś z kolekcji Mintay by Karola, ten Forever Young. Zostało mi właśnie takie tagusie z albumiku, który możecie oglądać już na kanale. Papiery to są jakieś takie tutaj zbierane <laughs> ze stołu i chciałam je po prostu wykorzystać. Rozetka, napis tutaj tak podzielony. Myślę, że bardzo fajnie wygląda, jak jest kilka, dwa, trzy kolory papieru skrapowego. Fajnie to połączyć. Myślę, że fajnie to wygląda. Tu są naklejki, takie zwyczajne. I jest jeszcze glossy akcent, bo tu się troszkę coś tam mieni, te kropelki, tutaj listeczki. I taka się karteczka zrobiła. Kolejna to też ten papier właśnie w te kropelki. Tutaj takie skrapki, troszkę jak parasole, tylko w drugą <laughs> stronę. No jak się przy wietrze parasol porwie, no to wygina się właśnie i podobnie <laughs> wygląda jak te skrapki. Listki też z wymianki, serwetkę. No mam troszkę tych skrapek od dziewczyn i chcę to wykorzystać, a kartki są naprawdę do tego świetne. Napis, karteczka prosta, płaska, glossy akcent, tylko żeby się troszkę coś tam błyszczało. O, no i tak. Tutaj mamy kolejną karteczkę. Dodałam jeszcze taką małą serwetkę i koronkę. Pół perełki. Bardzo prosta, ale myślę też taka wdzięczna, urocza. Nie wiem, połączenie kolorystyczne, te duże kwiaty bardzo mi się podobają. Fajne. Tutaj kolejna kartka, otwiera się tym razem do góry. Też jest bardzo prościutka. To jest też taki taguś z tej kolekcji Forever Young. Na okładce są takie w tej małej kolekcji.
I co? Moc życzeń. Tu też łączone papiery. Tutaj miałam dwa paski, tutaj w środek dałam taki zielony, koroneczka, pół perełki i żółte tutaj na bazie, żółte tło. Bardzo mi się ona podoba ze względu na ten element. No jednak no mała rzecz, a fajnie się prezentuje i fajnie zdobi całość. I ostatnia już karteczka również z taką kartą z kolekcji Forever Young z Mintajów. Moc życzeń, serwetka taka papierowa, kwiatuszki z listkami z dziurkacza. To zrobiłam sama, żeby coś jeszcze było tutaj podobnego do tej kompozycji tu. No takie proste karteczki. Tyle. Tyle mam dzisiaj, moi drodzy. Dziękuję za cierpliwość, za to, że mieliście czas zajrzeć do mnie. Mam nadzieję, że Wam się podobają moje kartki. Trzymajcie się zdrowo, odpoczywajcie, jeśli możecie, nie przepracowujcie się, dbajcie o siebie, o swoich bliskich. Dużo zdrówka i dziękuję za poświęcony czas. I do następnego razu. Pa!